Witajcie, przyjaciele, małe samochody zwykle nie mają imponującej charakterystyki prędkości i dużego bagażnika. Ale są zwrotne, mają kompaktowe wymiary, wygodne w ciasnych warunkach miejskich, są ekonomiczne i atrakcyjne dla wielu kobiet kierowców. Dlatego takie samochody zawsze będą popularne. Ale nie wszystkich krajowych kierowców stać na nowy samochód. W związku z tym przedstawiamy Państwu ocenę najbardziej niezawodnych małych samochodów z przebiegiem na rok 2024. Zawiera głównie modele marek zagranicznych. Wszystkie te samochody można już kupić na naszym rynku wtórnym. Daewoo Matiza. Daewoo Matiz jest uważany za dość niezawodny samochód. Te małe samochody są ekonomiczne i mają dobre właściwości jezdne. Mogą mieć moc 51 lub 63 koni mechanicznych. Silnik benzynowy jest bardzo trwały, bezpretensjonalny i bardzo dobrze wytrzymuje długie przebiegi. Samochód był wyposażony w manualną lub automatyczną skrzynię biegów. Napęd, przód. Samochód psuje się bardzo rzadko. Części zamienne i naprawy są niedrogie. Możesz samodzielnie naprawić hatchbacka przy minimalnych umiejętnościach, ponieważ jego konstrukcja jest niezwykle prosta. Samochód praktycznie nie posiada nowoczesnej elektroniki, co negatywnie wpływa na bezpieczeństwo i komfort. Samochody te często mają awarię generatora i pompy paliwa. Ponadto nadwozie jest bardzo podatne na korozję. Ale mimo to na rynku wtórnym często można znaleźć egzemplarz w dobrym stanie, bez rdzy i niewymagający inwestycji, a za bardzo śmieszną kwotę. Kia Picanto. Miniaturowy hatchback Kia Picanto jest bardzo niezawodny i bezpretensjonalny. Wyposażony jest w niezbyt mocne, ale niezawodne silniki benzynowe o mocy od 62 do 84 km. Samochód jest niesamowicie ekonomiczny. Można go kupić z manualną lub automatyczną skrzynią biegów. Samochód posiada wyłącznie napęd na przednie koła. Koreański jest bardzo wygodny dla miasta. Odpala doskonale w każdych mrozach i praktycznie się nie psuje. Nadwozie nie podlega korozji. Samochód nawet w minimalnej konfiguracji jest bardzo dobrze wyposażony. Posiada wiele zaawansowanych systemów i funkcji bezpieczeństwa odpowiedzialnych za komfort kierowcy i pasażerów. Części zamienne do tego samochodu są niedrogie. Nie będziesz też musiał wydawać dużo pieniędzy na konserwację. Możesz serwisować swój samochód w dowolnym serwisie lub samodzielnie. Chevroleta Sparka. Chevrolet Spark to jeden z najlepszych małych samochodów na naszym rynku wtórnym pod względem ceny i jakości. Samochód w dobrym stanie i z niskim przebiegiem często można znaleźć za nawet 200 tysięcy rubli lub nieco więcej. Jest wyposażony w niezawodny i bezpretensjonalny zespół napędowy o niskim zużyciu paliwa. Maksymalna moc hatchbacka z reguły nie przekracza 63 koni, ale są wersje o mocy 82 koni mechanicznych. Ale jednocześnie jego właściwości jezdne nie są złe. Samochód jest zwinny i zwrotny. Maszyna jest bardzo kompaktowa. Można go kupić zarówno z manualną, jak i automatyczną skrzynią biegów. Model słynie z doskonałego wyposażenia. Jest to całkiem bezpieczne i wygodne. Samochód posiada mnóstwo nowoczesnej elektroniki nawet w najstarszych wersjach. Poważne awarie tego modelu zdarzają się rzadko. Rzadko zdarza się również zobaczyć rdzę na karoserii. Wśród używanych egzemplarzy łatwo jest wybrać samochód, który nie wymaga praktycznie żadnych inwestycji.
Peugeota 107. Peugeot 107 to dość niezawodny mały Francuz. Używane egzemplarze rzadko ulegają poważnym i kosztownym awariom. Są niedrogie. Często normalny samochód o niskim przebiegu można znaleźć za 200 tysięcy rubli lub trochę więcej. Silnik hatchbacka jest benzynowy, ekonomiczny i praktycznie bezawaryjny. Jego moc wynosi 68 koni mechanicznych. Napęd jest wyłącznie na przednie koła. Samochód może mieć manualną skrzynię biegów lub robota. Tym, którzy nie chcą wydawać pieniędzy na ewentualne kosztowne naprawy, eksperci nie zalecają wybierania konfiguracji z automatyczną skrzynią biegów. Model jest dobrze i nowocześnie wyposażony. Jego utrzymanie nie wymaga znacznych kosztów. Jednak rozwiązanie niektórych problemów elektrycznych może nie być bardzo tanie. Może być również wymagany mistrz o wąskiej specjalizacji. W innych przypadkach wszystkie prace można wykonać na prawie każdej stacji paliw. Warto zauważyć, że pomimo bardzo małych wymiarów samochodu, jego bagażnik jest dość przestronny jak na swoją klasę. Inteligentne Fortwo. Smart Fortwo to niezawodny i wygodny miniaturowy hatchback. Słynie z wysokiego stopnia bezpieczeństwa i zaawansowanego wyposażenia, nawet w stosunkowo starych wersjach. Samochód nie ma zbyt przestronnego wnętrza i pojemnego bagażnika. Zwykle jest to podwójne. Samochód sprzedawany jest wyłącznie z napędem na przednie koła i niezawodnymi, ekonomicznymi silnikami benzynowymi. Pomimo tego, że większość wersji nie słynie ze znacznej mocy, istnieją konfiguracje o mocy elektrowni wynoszącej 109 km. Hatchback jest bardzo zwrotny, zwinny i szybki. Jest dość wygodny i bezpieczny nie tylko do jazdy po mieście, ale także podczas długich wycieczek po autostradzie. Model posiada wiele nowoczesnych opcji elektronicznych. Samochód psuje się bardzo rzadko. Większość używanych egzemplarzy sprzedawana jest w dobrym stanie. Ale samochód nie jest tani. Jego utrzymanie będzie również stosunkowo drogie. Eksperci często zalecają, aby twoje dziecko było podawane wyłącznie w wyspecjalizowanych placówkach. Nissana Micra. Według wielu miłośników motoryzacji i ekspertów Nissan Micra to najbardziej niezawodny mały samochód. Wyprodukowany w Japonii hatchback ma napęd na przednie koła i silnik benzynowy. Jego maksymalna moc nie przekracza 88 koni mechanicznych. Jednostka napędowa jest niezawodna i bezpretensjonalna. Z łatwością wytrzymuje bardzo długie biegi. Model dostępny jest z manualną lub automatyczną skrzynią biegów. Ma niezawodne zawieszenie i prawie się nie psuje. Samochód jest dobrze wyposażony. Nawet najstarsze wersje posiadają mnóstwo zaawansowanej elektroniki. Samochód uważany jest za bezpieczny i wygodny. Ponadto jest bardzo zwrotny i dość zwinny. Samochód wyróżnia się stosunkowo cienką żelazną karoserią. Jednak silna korozja jest rzadkością. Ale nadwozie może nadal wymagać uwagi przy zakupie używanego samochodu. Hatchback charakteryzuje się niskim zużyciem paliwa, ale jednocześnie usługi nie można nazwać tanią. Oryginalne części są drogie. To prawda, że często można używać nieoryginalnych, które są znacznie tańsze. Warto zaznaczyć, że fani samochodów z kierownicą po prawej stronie mogą wybrać Nissana March.
Samochody z kierownicą po prawej stronie często mają mocniejsze silniki. Jego moc może osiągnąć 150 koni. Samochód ten jest także znacznie bogatszy w wyposażenie. Toyoty Yarisa. Toyota Yaris to dość pojemny i mocny subkompaktowy hatchback słynnej japońskiej marki. Samochód słynie z legendarnej niezawodności. Praktycznie się nie psuje. Jednocześnie model charakteryzuje się nowoczesnym wyposażeniem. Samochód uważany jest za bardzo bezpieczny i wygodny. Jest wyposażony w stosunkowo potężne elektrownie. Moc maszyny może sięgać 101 km/z. Na rynek japoński oferowane są mocniejsze wersje. Mogą je kupić także Rosjanie, którym nie przeszkadza kierownica po prawej stronie. Ponadto samochody z kierownicą po prawej stronie są nieco lepiej wyposażone. Istnieją również wersje hybrydowe dla Japonii. Hatchback słynie z niesamowitej wydajności paliwowej. Można go kupić z manualną skrzynią biegów lub robotem. Eksperci od robotów radzą dokładnie sprawdzić przy zakupie używanego. Lepiej nie kupować takiego samochodu dla tych, którzy boją się szybkich i kosztownych napraw. A na rynek japoński model jest często wyposażony w przekładnię CVT, która również nie jest trwała. Jego renowacji nie można nazwać tanią. Samochód może wymagać znacznych kosztów utrzymania. Części zamienne do niego nie są tanie. Peugeota 208. Peugeot 208 to świetny używany samochód, który niekoniecznie może być uważany za subkompakt. W końcu można go wyposażyć nie tylko w silniki benzynowe o pojemności 1 lub 1,2 litra, ale także w silnik o pojemności 1,6 litra. Jednocześnie moc samochodu waha się od 68 do rekordowych 200 koni mechanicznych. Dlatego samochód może spodobać się nie tylko dziewczynom, ale także mężczyznom ceniącym oryginalny i stylowy wygląd nadwozia i wnętrza. Dodatkowo posiada przestronne wnętrze i pojemny bagażnik. Samochód jest dość ekonomiczny, słynie z doskonałych właściwości jezdnych. Model można kupić z manualną lub automatyczną skrzynią biegów, a także z robotem. To prawda, że automatyczne skrzynie biegów często psują się bardzo szybko, a jego naprawa jest droga, dlatego nie zaleca się zakupu takich wersji. Hatchback może być 3 lub 5-drzwiowy. Produkowany był wyłącznie z napędem na przednie koła. Samochód ma wiele systemów bezpieczeństwa, asystentów elektronicznych i opcji komfortu. W używanych kopiach często zawodzi elektronika. Jego przywrócenie może wymagać znacznych kosztów i interwencji wyspecjalizowanych specjalistów. Dlatego taki sprzęt należy dokładnie sprawdzić podczas przeglądu maszyny. Ponadto samochód nie słynie z niezawodnego lakieru. Dlatego wiele używanych hatchbacków ma pewne wady w nadwoziu. Ale korozja jest rzadka. Ponadto samochód jest słabo przystosowany do surowych zim. Rozgrzewanie może zająć bardzo dużo czasu, a kabina często jest chłodna. Przy silnych mrozach silnik może się nie uruchomić. Części zamiennych do tego modelu nie można nazwać tanimi, ale jego naprawa nie zawsze jest droga. Citroena C3. Citroen C3 to dość niezawodny francuski samochód o stylowym i oryginalnym designie. Niełatwo nazwać go subkompaktem. Rzeczywiście, oprócz silników o pojemności 1,4 litra i małej mocy, istnieje również silnik o mocy 120 koni mechanicznych i pojemności 1,6 litra.
Jednocześnie wszystkie jednostki napędowe są bardzo ekonomiczne i trwałe. Samochód jest niesamowicie szybki, zwinny i zwrotny. Nadaje się nie tylko do miasta, ale także na długie wycieczki. A jego doskonałe właściwości jezdne docenią zarówno dziewczyny, jak i wielu kierowców płci męskiej. Samochód posiada wyłącznie napęd na wszystkie koła. Istnieją wersje z manualną lub automatyczną skrzynią biegów, a także z robotem. Przekładnie robotyczne często ulegają awariom, których naprawa jest kosztowna. Dlatego nie zaleca się wybierania takich konfiguracji na rynku wtórnym. Hatchbacki nie psują się zbyt często. Za ich słaby punkt uważa się sprzęt elektryczny. Dlatego przy wyborze używanego egzemplarza należy zwrócić na niego szczególną uwagę. W końcu renowacja instalacji elektrycznej może wymagać znacznych kosztów finansowych i poszukiwania specjalistów. Samochód jest niesamowicie wygodny i bezpieczny. Jest doskonale wyposażony. Wiele części zamiennych do tego samochodu jest dość przystępnych cenowo, a konserwacja nie zawsze jest droga. Audi A1. Niezawodność niemieckiego hatchbacka Audi A1 jest niesamowicie wysoka. Słynie z wysokiej jakości montażu i dość długiej żywotności większości części. Samochód ten trudno nazwać samochodem wyłącznie kompaktowym, ponieważ ma wersję z mocnym silnikiem, którego moc sięga 122 koni mechanicznych. Co więcej, wszystkie silniki samochodowe są benzynowe. Są ekonomiczne i niezawodne. Maszyna wyposażona jest w przekładnię mechaniczną lub robota. Tego ostatniego nie zaleca się kupować tym, którzy nie chcą wydawać pieniędzy na ewentualne szybkie i kosztowne naprawy tego urządzenia. Napęd jest wyłącznie na przednie koła. Hatchback jest bardzo wygodny i bezpieczny. Wyposażony jest w wiele zaawansowanych opcji. Samochód jest niesamowicie drogi. Jego konserwacja i części zamienne nie są tanie. Salon nie może pochwalić się przestronnością, a bagażnik jest przestronny. Również fani małych samochodów mogą zwrócić uwagę na używane Ravon R2, Opel Agila i Fiat Panda. Starszym kierowcom lub mieszkańcom odległych osiedli często zaleca się korzystanie z Oki, która nadal jest dość popularna na odludziu. Istnieją inne małe samochody, które mogą być odpowiednie dla kierowców krajowych. Ale są one mniej poszukiwane w naszym kraju lub mają wiele wad. Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.